Witajcie na kanale Auto T V. Dziś pojeździmy Mitsubishi Carisma. Trzeba by subskrybować, łapkować, udostępniać. I to wszystko. A teraz sprawdźmy, jak chodzi ta bestia. sto szesnaście koni. Zobaczymy. U. Ale to ryczy. Światła, bo by nas policja zatrzymała. U, u, u. Ale do palenia gumy się ogrzeje. sto szesnaście koni, ale tylko tysiąc dwieście kilo to, to robi robotę. Chyba jak jeździ, to po telefon. Uuu, to nie moje auto, ja szaleję. Uuu. Ale daje. Szkoda, bo nie możemy polatać bokiem. Bo coś tam zepsutego. Ale można kapcia przypalić. Ale ślad. O, o, o. Prezentuje się tak. A najgorsze, co w tym jest, to ruda szmata.
Tu już ktoś próbował zrobić szpachlą. A najgorzej to jest tutaj. Tutaj to ruda tak wpierdala, że masakra. Będzie trzeba dużo roboty w ten samochód włożyć. Najfajniejsze to lotka. Nawet sportowo wygląda fajnie to. Chociaż ma z tyłu wycieraczki, a mój Dodge nie ma. piętnastocalowe koła i felgi. Znaczy to są e, tandeta, to kompaki. A z przodu prezentuje się tak o. Dobra, przejdźmy może do środka. Tutaj mamy do otwierania baku pokrętło od wycieraczek, klima, radyjko tak. O, klima jako tako działa. Tu ustawianie świateł, lusterek. Jak na takie stare auto to nawet ma kontrolki od drzwi, od płynu, od spryskiwaczy. Tutaj elektryczne opuszczanie szyb, zamykanie. Co ciekawe, to auto jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, a ma tyle udogodnień. Skrzynia pięciobiegowa, manualna, jak widać ręczny, siedzenia kubełkowe, S R S airbag. Zobaczymy, czy się z tyłu mieszczę. E, dwumetrowa osoba by się tu nie zmieściła. O, tu schowek. Tutaj była popielniczka, ale ktoś urwał. O, nic dziwnego. Stare auto. Jakiś ślimok wyrwał. A teraz zobaczymy, jak to auto gada. Odpalimy tą bestię.
Ale to jęczy. O. Jak na takie stare auto to zarąbiście. Mm. Tu coś z lakierem, jakiś taki dziwny, jakby miał zmarszczki. A co najgorsze to skrzypiący bagażnik. Dobra, ale jak to w teście trzeba sprawdzić też bagaż. Siema. Ale to... A kur... Można się opalać. Ale to skrzypiało. Ale w bagażniku można się opalać. Góra dwa takie średnie trupy wejdą. Ale jak w Dodge'u se nie otworzą, więc można spokojnie przewozić. Tarcze zardzewiały w rogu, jak widać. Ale jak ta, na taki wiek to pewnie te tarcze mają tyle samo lat prawie. Dobra, teraz się przejadę.
Nawet fajnie się tym jeździ. A jak ktoś nie lubi hałasu w środku, to nie polecam. A jak ktoś lubi słycha, jak się słucha dźwięku silnika i tłumika, to polecam. Zajebisty. Mamy poduszkę. Tu mamy schowek, o, zapełniony. Tu taki śmieszny zegarek. Ale nawet fajnie się komponuje w tą całość. Tych guzików, wlotów, powietrza, no fajnie. Tu, tu też jakiś schowek. Na drugie, a nie, to na drugie radio. Tutaj popielniczka z drugim kluczykiem. Tutaj mamy zapalniczkę. I ogólnie pięcioosobowy. Fajny. Widoczność w lusterkach też dobra. Tylko ten egzemplarz już trochę skatowany. Ale fajnie jest. Jest zajebisty. Jak kolega go zrobi, to może wtedy podriftujemy. Ale to się zobaczy. Jestem mu wdzięczny za pożyczenie auta do filmu. O, nawet już się świeci kontrolka, że brakuje płynu do spryskiwaczy. O. Po terenach też sobie radzi. No jest zajebisty. O kurna, słońce. Trochę czeszczy, ale jakby był w dobrym stanie, to by się dało nawet fajny jakiś wózek na track day'e zrobić. Czy na jakieś drifty, czy coś. Fajne auto. Ale tu słychać.
Uuu. Ale dziura. No nasze polskie drogi to powinni w końcu zrobić. Ale to buczy. U. Dobra, damy niższy bieg. Uuu. Ale fest. Redukcja na trójkę. Jedzie. Dobra, pamiętajcie, aby tę subskrypcję dać, łapkę i udostępnić. Będę wdzięczny. Cześć.